Elo, dzisiaj będziemy sobie grać w Robloxa. Ale nie będziemy tak sobie po prostu grać w Robloxa, tylko będziemy grać w gry, w które, wiecie, jakby znienawidzone gry i sprawdzamy, czy naprawdę są takie złe. Zaczynając od Adopt Me. Dawno w to nie grałem. Ale jest hejtowana z powodów, że większość dzieci w to gra. No i skamerzy. Jest tutaj bardzo dużo skamerów. No. Więc sprawdzam, czy jest tutaj aby na pewno tak dużo skamerów. Młodzież w tej grze nie jest problemem, w końcu Roblox jest dla dzieci. W sensie jest stworzony od wszystkich lat, więc no. Mhm. Dobra, tutaj zazwyczaj trady się odbywają. No nie ukrywam, trochę tutaj pusto. Dobra, ten brzuch, nie mów, że jesteś pitny, w sensie spragniony, <laughs> pitny. Gówno nie dostaniesz. Może tam będą osoby. One są tutaj, ale brzydkie, gówniane. Co to? Ej, yo! Twórcy bardzo chcą od was Robuxy. To jest problem większości gier. Clown, Poppy. No, wąsa, debil. Następny. Co? <laughs> Dobra, gówno. Może ja trafiłem na jakiś cichy serwer, ale ja tutaj problemu nie widzę. Ja tutaj problemu nie widzę, to jest... Nie lubię tej gry, ale jest normalna. Mogło być gorzej. Dobra, przechodzimy do następnej. Następną grą, którą wybrałem, jakby był szelest, to od razu przepraszam, albo bałagan. To coś takiego. Nie wiem, czemu ludzie tego nie lubią. To jest stara gra dosyć. 2013 to trochę czasu od tego minęło, nie ukrywajmy. O, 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 o. O. No i dupa. Ale jestem słaby w parkury. Ogólnie powód, dlaczego ludzie tego nienawidzą, to chyba jest właśnie ten parkour. Kiedyś nawet ludzie lubili tę grę, z tego co wiem. Ale teraz jest nienawidzona dosyć. Przez ten parkour właśnie. A tak to nawet spoko giera. Batman, tam jest... Batman. Nie ma Batmana. <laughs> Aha, ktoś napisał Batman. Dobra. Przejdę to. Udało mi się! O, o. Czekaj, ja chcę. Spider-Man. Nie wiem, chyba mam admina. To chyba tak. Nie, nie, nie wiem. O, muzyczka. Jak oni to robią? Nie wiem, ale fajna muzyczka. Już tutaj coś jest. Tak, admina można zdobyć, no to bierzemy. Teraz mogę. Spider-Man. Nie mogę być. A, bo tego nie napisałem. Co? Dupa, nie mogę być Batmanem. Batman. No i gówno. Spoko giera, też nie wiem, czemu ludzie jej nienawidzą. Pewnie ten parkour, ale... Nie wiem, to po paru próbach wychodzi. Następna gra, już ostatnia na tej liście, to... Jak to? A to... <laughs> Meep City. Czemu nie ma dżemu? Kiedyś to też była spoko giera. Sam w nią grywałem dosyć często. Ale teraz... Oj, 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 już strach tu zajrzeć, bo... Nie chcecie wiedzieć, co tutaj się dzieje. Oj, nie chcecie. Niby miła giera. O, bacon. Bacon, chociaż ty jesteś normalny. Bacon, nie uciekaj przed... Bacon! Bekonie soczysty. Proszę nie zmieniaj się w te kreacje, które widzisz za sobą. Przysięgasz? Mam nadzieję, że tak. O nie, on jest w katalogu przebierania się. Boję się, co się dzieje. Co tam się dzieje? Jesteś chłopakiem? Mężczyzną? Brr. Kiedyś, jak już mówiłem, w to grałem, ale o, chyba bardzo dobrze, bo nie widzę tutaj takiego miejsca, w którym się robiło kluby. Jeżeli ktoś... O, nie, ja nie chcę łowić. <laughs> Ale gówniana kamera, nic nie widzę.
A więc jeżeli ktoś mógł grać, kiedy były jeszcze kluby, kiedy to było jeszcze dziwniejsze, to chyba wiecie, co się działo na tych klubach. To... O mój Boże, to jest tragedia, tragedia. Ten pomysł na odcinek miałem od dawna. Jeżeli ktoś przede mną to zrobił gdzieś, nie wiem, w Ameryce czy gdzieś, od razu nie, nikogo nie skopiowałem, sam to wymyśliłem, nie wiem, może mamy podobne głowy, ale nie, ja nie jestem kopiorem, koperem, koperkiem. Nie, ja nie kopiuję kontentu. Staram się wymyślać własne pomysły i tworzyć samodzielnie filmy. Dziękuję. Co tam jest? Pizza? I coś jeszcze? Nie. Gówno. Ten. Uważam, że ta gra jest certified gówno. Fireout. O kurde, Fireout Cristiano Ronaldo. Jeżeli się nie... Tak się... Siu. O. Madame upadła. No, te outfity nie wyglądają, jakby byli mili. Tak szczerze wolę się stąd ewakuować jak najszybciej tylko możliwe. Dajcie znać w komentarzach, jeżeli chcecie part 2. Jeżeli nie chcecie part 2, to też możecie dać znać. Jak chcecie, dajcie lajka i subskrypcję. Jak nie chcecie, to nie dawajcie. No, to by było na tyle. Żegnam.